Mona Lisa chyba mnie nie lubi. Ona mnie obserwuje. Co za ekscytująca książka. Nie mogę się oderwać. Historia jest porywająca, a moja przyjaciółka mi przeszkadza. Idź sobie, nie widzisz, że się martwię? Oho, wygląda, jakby była na skraju załamania nerwowego. Wiem, jak uszczęśliwić niebieskooczkę. Potrzebuję mojego magicznego balonu. Nadmuchaj balon. Napisz na nim uśmiechnij się markerem. Wypuść powietrze. Daj mi go. Czy nie umiesz nawet nadmuchać balonu? Udało się. O, to słodkie. Okazało się, że to balon wsparcia. Mówi mi, żeby się uśmiechnąć. Dobra, tak zrobię. Dzięki, kumpelo. Moja smutna książka może poczekać. Co za nudna lekcja. Przynajmniej dopóki niebieskooczka nie wypiła coli. Wiem, co zrobiłaś latem. Co? Czy to wiadomość? Co to znaczy? Odwróć butelkę Coca-Coli. Użyj markera, żeby napisać „Wiem, co zrobiłaś latem” na dole butelki. Odwróć butelkę, żeby ukryć wiadomość. Ciekawe, kto zostawił tę wiadomość. Co to znaczy? Nie zrobiłam nic złego. To co zawsze. A może tamto? Ale o tym nikt nie wie. Haha, niebieskooczka jest oszołomiona. Prezent dla mnie. Co to? Zobaczmy. Co to za tajemnicze urządzenie? Przymocuj taśmę dwustronną do przezroczystej plastikowej teczki. Wsyp brokat. Dodaj gliceryny. Zamknij teczkę. Przymocuj logo Troom Troom do płyty pilśniowej. Przymocuj na wierzchu teczkę z brokatem. Przykryj ramką z papieru piankowego. Napisz „Zeskanuj dłoń”.
Co mam zrobić? Położyć rękę. A, to prezent dla szpiega od mojej przyjaciółki. Szukaj znaku w kawiarni o 5:00. To chyba jakaś gra. Gdzie ten znak? Pokażcie mi go. Niespodzianka! Wszystkiego najlepszego! To szpiegowskie przyjęcie niespodzianka. Teraz to ma sens. Ale to nie wszystko. Mam szpiegowski prezent. Specjalna szminka. Weź pustą tubkę po pomadce. Wklej wskaźnik laserowy. To nie szminka babci. Możesz robić ludziom pranki. Sprawić, żeby para się pokłóciła. Gotowe! Niebieskooczka ciągle podsłuchuje moje rozmowy. To niegrzeczne. Założę słuchawki, żeby nic nie słyszała. Weź bezprzewodowe słuchawki. Napisz „posłuchaj” na papierze w pasującym kolorze. Wytnij i owiń papier na słuchawce. Włóż słuchawki do etui. Włóż piankolinę do foremki na babeczkę. Połóż słuchawki na niej i przykryj tekturowym kółkiem odpowiedniego rozmiaru. Włóż kolorową piankolinę do rękawa cukierniczego i wyciśnij na tekturę. Niech wygląda jak polewa na babeczce. Udekoruj motylkiem. O, to bardzo podejrzana babeczka. Zobaczmy. Aha, w środku są słuchawki. Z instrukcją? Nareszcie wszystko dobrze słyszę. Przestań słuchać moich rozmów. A, dobrze, już nie będę.
Wi-Fi się nie łączy. Zapomniałam hasła. A router jest za wysoko. Ale gdzieś była wskazówka. Nie tu. I nie tutaj. No, hasło, gdzie jesteś? Chyba pójdę do toalety. Tutaj jest. Papier toaletowy chce mi coś powiedzieć. Napisz kilka pierwszych cyfr liczby pi. Odwiń trochę więcej papieru. I napisz Wi-Fi. Zwiń papier. Muszę rozwiązać tę zagadkę. Spróbujmy. Hasło to pi, tak? A, nie działa. Chyba użyję papieru zgodnie z przeznaczeniem. Co? To było hasło, a ja je już spuściłam. Ale wtopa. Flirtowanie z dziewczynami jest obecnie takie trudne. Dasz mi swój numer? Proszę. Nie? Ach. Chwila, zapomniała parasola. Czy to znak? Napisz zadzwoń na parasolu z wzorami. Podkreśl cyfry swojego numeru na pozostałych częściach parasola. Zobaczmy. Tak, to jest znak. Zaszyfrowana wiadomość. Chcę, żebym do niej zadzwonił. Muszę tylko to rozszyfrować. To jej numer. Halo, zapomniałaś parasola. Ale chętnie go przyniosę. Cały dzień na obcasach to tortura. Muszę wymoczyć obolałe nogi. Dodam bombę do kąpieli. O, ale to wspaniałe. Napisz biegnij, mała, biegnij na kawałku papieru.
Zwiń papier w folię. Wymieszaj 6 łyżek proszku do pieczenia z 2 łyżkami skrobi kukurydzianej i łyżką oliwy z oliwek. Dodaj barwnik do makijażu i olejek o zapachu truskawki. Dodaj 5 łyżek kwasku cytrynowego. Dobrze wymieszaj i włóż do formy. Włóż wiadomość. Połącz obie formy, niech zastygną. Co pływa w moim spa? Tajna wiadomość? Zobaczmy. Biegnij, mała, biegnij. O jejku. Na tej wystawie są dziwni ludzie. Ten ciągle gapi się na niebieskooczkę. Wow, to moja przyszła żona. Wymyślił artystyczny sposób szpiegowania, żeby nic nie podejrzewała. Wydrukuj obraz Mona Lisa. Wytnij otwory na oczy nożem do tapet. Przytnij nadmiar. Przyklej obraz do płyty pilśniowej i skopiuj otwory na oczy. Włóż obraz w ramę. Szpiegowanie pod przebraniem z Mony Lizy? Biedny Da Vinci nie mógł tego przewidzieć. Jest tu ktoś? Co za dziwne muzeum. Chodź, Mona, idziemy za nią. Tego już za wiele. Potrzebuję przebrania. Założę bluzę z kapturem i zmienię wygląd. Przymocuj pasek taśmy dwustronnej do kaptura i przymocuj grzywkę. Mój prześladowca się nie poddaje i szuka mnie. O, przepraszam, myślałem, że jesteś kimś innym. Przypominasz moją przyszłą żonę. O, nie, nie jesteś nią. Udało się. Grzywka to najlepsze przebranie. Kiedy twój syn uwielbia gry wideo, cała rodzina cierpi. Synu, posprzątaj pokój, zdobędziesz umiejętność sprzątania. Mamo!
A kiedy jest zajęty, skasuję mu z laptopa wszystkie gry. Może tak odzyskam syna. Będziesz mi za to dziękował. Co się stało? Wszystko przepadło. To katastrofa. Mamo! Dobrze, że schowałem swoje dane w bezpiecznym miejscu. Weź dezodorant w sztyfcie. Włóż pendrive'a. Przykryj sztyftem. Mama nie będzie szukała pendrive'a w dezodorancie. To idealna skrytka. Udało się. Jestem geniuszem. Podobały Ci się nasze szpiegowskie lifehacki? Napisz w komentarzu, które wykorzystasz. Fałszywą grzywkę czy skrytkę w dezodorancie. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych szpiegowskich lifehacków od Troom Troom.